Dzisiejszym gościem jest Robert Bąkiewicz, prezes R O T Marszu Niepodległości. Złożyliście dzisiaj społeczny projekt ustawy cztery cztery siedem,
Stop cztery cztery siedem.
Stop cztery cztery siedem. Czy jest to projekt wymierzony w Żydów i antysemicki?
Nie jest to projekt propolski, jest to projekt, w którym Polacy się bronią przed zakusami pewnych organizacji, pewnych grup, które roszczą sobie prawo do mienia bezdziedzicznego, bezspadkowego, bo my nie mówimy tutaj o, o tym, czy, czy Żyd, czy Cygan, czy Niemiec, czy Rosjanin, czy jakikolwiek człowiek innej nacji niż Polak ma lub nie ma prawa spadku. Tutaj jesteśmy po stronie prawa i sprawiedliwości. On ma prawo do, do własności po swoich przodkach, ale tutaj chodzi o sytuację, w której ktoś rości sobie prawo tylko ze względu na przynależność etniczną, plemienną, można by było powiedzieć, prawo do jakiegoś majątku właśnie bezdziedzicznego. I tutaj chcę, składamy w tej chwili ustawę taką, która takie roszczenia, takie żądania po prostu miałaby w, w Polsce zablokować.
E, jakie kolejne kroki R O T Niepodległości po, po tej ustawie? Co będziecie dalej robić?
No, w tym momencie trudno mówić, ale my robimy cały czas e, różne rzeczy. Roty Niepodległości organizują, e, jak to się mówi teraz brzydko, think tanki e, czy instytuty. Mamy zakładać fundację, która ma być takim zalążkiem przyszłej uczelni. To jest jedna rzecz. E, Podejmujemy jakieś działania eksperckie w różnych zakresach, między innymi na tematy obronności. Również chcielibyśmy tutaj aktywizować nasze grupy, te, tych działaczy, którzy się gdzieś w Polsce ujawniają, do tego, żeby tworzyć media lokalne, żeby coraz szerzej docierać do, do społeczeństwa. No tutaj jakby zabetonowana jest ta medialna sfera tego głównego nurtu dla nas. Musimy tutaj oddolnie tworzyć jakieś, jakieś kanały takie dystrybucji, logistyki informacji, no, które, które już zaczęliśmy, zaczęliśmy tworzyć.
Czy partyjna polityka was nie kusi? Mieliśmy, e, okazuje się, że, że Konfederacja jakoś nie jest zainteresowana budową struktury terenowej, e, stworzeniem własnego programu. Czy nie jesteście, e, nie kusi was to, żeby wejść w taką partyjną politykę, wystawić program e, i budować e, struktury pod przyszłe wybory?
No, w, w tej chwili nas to nie interesuje. Wychodzimy z założenia, że nie może być silnych struktur politycznych, partyjnych bez najpierw tej pracy u podstaw, organicznej pracy. I tej pracy chcemy się poświęcić. Uważamy, że trzydzieści ostatnich lat to jest w dużej mierze czas zmarnowany. Bez tego fundamentu społecznego nie będziemy w stanie w efektywny sposób działać dla, po prostu tutaj dla, e, dla Polski. Dlatego Roty mają być szerokim projektem takim społecznym, łączącym również inne organizacje, e, łączącym różnych ludzi o różnych mo- możliwościach, których łączy idea niepodległego państwa polskiego, który, których łączy przynależność do e, cywilizacji, cywilizacji łacińskiej. Na tą chwilę trzeba powiedzieć, że, że to się nam udaje, zdobywamy naprawdę bardzo wiele kontaktów, bardzo wiele osób z nami chce, chce współpracować. Być może kiedyś jakaś przedstawicielstwo polityczne z tego środowiska wyjdzie, ale najpierw uważamy, że partyjniactwo chcemy odłożyć, bo tam oczywiście <laughs> często one generuje po prostu często konflikty i chcielibyśmy tutaj pokazać Polakom, że poprzez własną pracę, poprzez zaangażowanie, poprzez wysiłek jesteśmy godni, godni zaufania. To jest na pewno praca na, na długie lata, jak to się wszystko, jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości, zobaczymy. W tej chwili chcemy, chcemy budować takie tutaj mobilizację społeczną, ten fundament społeczny, siłę, która będzie miała również pieniądze oprócz mediów, <coughs> która będzie miała budynki, lokale, która będzie budowała całe zaplecze do tego, żeby grupy tych osób, patriotów mogły, mogły z sobą współpracować. Do tej pory tego, no niestety, ale nie było w taki, nie było wystarczający sposób, może tak, nie, nie, nie było to wystarczające. Nikt, par, raczej myślało się w sposób partyjny, czyli myślano o tym, żeby w wyborach zdobyć, zdobyć jakąś dotację, żeby zdobyć subwencję i potem coś z tego tworzyć. My uważamy, że tu oddolnie możemy się bardzo dobrze organizować. To pokazało to na przykład, jak Polacy wspierają te inicjatywy, w których chociażby ja biorę, biorę udział i tutaj naprawdę jesteśmy w stanie generować środki pozwalające nam na, na działanie.
Ja złośliwie dopowiem, że, że były nasze partie różne prawicowe, różne pieniądze z budżetu państwa dostawały i jakoś te pieniądze na budowę struktur, e, siedzib, e, nie wiadomo gdzie się, gdzie się podziały. E,
No dlatego, dlatego tutaj mówię o tym, że poprzez pracę, e, w, która ma wykazywać, kto się do takiej działalności społecznej na, e, nadaje lub nie, e, będzie bardzo dobra selekcja. Ta selekcja będzie e, z, m, zatrzymywała ludzi po prostu, którzy e, są ideowi, ludzi, którzy faktycznie, realnie chcą dla ojczyzny coś zrobić, a nie myślą przez pryzmat własnego interesu.
bardzo dziękujemy, bo już cię tam wołają.
Dziękuję.